Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Wiele z Was pytało mnie o to, abym podzieliła się jakimiś doświadczeniami z naszego rozszerzania diety, więc oto jest film na ten temat. I zacznę od tego, od takich może moich psychorozkmin na temat rozszerzenia diety. Bardzo mi zależało, aby ugryźć ten temat właśnie od takiej strony budowania pewnych nawyków i pewnej sprzyjającej atmosfery w domu. I bardzo chciałam uniknąć wszelkiego karmienia dziecka na siłę, wszelkiego wpędzania w poczucie winy tego dziecka, bądź też mnie z tego powodu, że jakieś jedzenie wyrzucam lub to jedzenie się marnuje. Chciałam uniknąć takiego, wiecie, leci, leci samolocik, zjedz za mamę, zjedz za tatę, no czemu zjadłeś tak mało. Bardzo w sobie pielęgnowałam taką postawę pewnego takiego zaufania do dziecka i trochę podążania za nim, aniżeli takiego frustrowania się, że ono nie spełnia jakichś moich oczekiwań. Ja mam w ogóle takie wrażenie, że temat jedzenia wśród dzieci w Polsce to jest jakiś taki temat mocno traumatyczny, mogę powiedzieć. Pewnie też dlatego, że pokolenie naszych babć lub prababć doświadczyło po prostu totalnej jakiejś nędzy, głodu i strasznych rzeczy po prostu podczas wojny. To, że nasze babcie wszystkie właśnie są takie, właśnie wpędzają w poczucie winy, że jemy za mało, to się nie bierze znikąd. I no ja bardzo chciałam gdzieś tam zatrzymać trochę to błędne koło u nas w domu. I na pewno to, co zrobiłam przed rozszerzeniem diety, zanim jeszcze w ogóle nasz maluch skończył 6 miesięcy, no to używaliśmy takiego krzesełka Stokke, którego używamy do tej pory jako krzesełka do karmienia, natomiast na niej jest taka fajna nakładka, taki leżaczek dla dziecka, które jeszcze nie siedzi. I staraliśmy się, aby nasz maluch towarzyszył nam w naszych rodzinnych posiłkach właśnie na wysokości stołu, aby miał takie poczucie, że od małego jakby my w sobie przede wszystkim wyrabiamy nawyk tego, że dziecko je razem z nami, ale też żeby to dziecko wiedziało, że posiłek to jest coś wspólnego, pewna celebracja, jakieś takie pozytywne emocje, żeby się wokół tego tworzyły. I potem, gdy przyszedł moment na rozszerzenie diety, ja sporo czytałam na temat metody BLW, natomiast koniec końców ta metoda nie przypadła mi do gustu tak w 100%, ze względu na po prostu bałagan, który się tworzy. Dla mnie takie sprzątanie po posiłku w momencie, w którym mój maluch po prostu już bardzo dobitnie oznajmia światu, że on już chce wyjść właśnie w tej chwili, a jest cały brudny i wszędzie dookoła jest brud i ja chcę najpierw to posprzątać, zanim go wyjmę, bo nie chcę mieć umorsanych ścian i tego jedzenia z podłogi rozniesionego po całym domu.
To był dla mnie taki bardzo trudny moment i to właśnie wtedy zdecydowałam, że nie, jakby koniec, znaczy nie koniec, ale że trochę jakby to sobie dostosuję do moich własnych możliwości i też do tego Was zachęcam, aby każdą, bo to się tyczy tak naprawdę każdej tego typu, powiedzmy, pomysłu na wychowanie dziecka, aby robić to w zgodzie ze sobą i z jakąś taką świadomością tego, no, jakie ja mam potrzeby i jakie ja mam możliwości. Więc to jeżeli chodzi o te moje właśnie różne psychopomysły <laughs> związane z rozszerzaniem diety. Jeżeli chodzi właśnie o to, jak to u nas wyglądało, zaczęłam od dawania dziecku różnych warzyw gotowanych na parze i były to warzywa pokrojone w słupki do rączki. Nasz maluch nie krztusił się prawie wcale i pewnie też dlatego miałam z tym taki totalny, totalny luz. Jako niania jeszcze miałam doświadczenia rozszerzania diety innym dzieciom i wiem, że nie jest to reguła. Dzieci czasem się krztuszą, czasem nie idzie to wszystko tak gładko, jak szło u nas, ale też dlatego, że ja miałam taką możliwość, po prostu robiłam to dalej. Zaczęliśmy też oprócz od warzyw, bardzo szybko wjechały kaszki. My akurat zdecydowaliśmy się na helpę i o tym zaraz Wam opowiem. Natomiast kaszki na początku gotowaliśmy na wodzie, potem na mleku roślinnym. I do tych kaszek zawsze szły jakieś owoce. Na początku był to po prostu taki mus owocowy ze słoiczka. Z czasem zaczęłam te kaszki trochę bardziej doprawiać, dodawać do nich owoce pokrojone drobno i podgotowane, ale jednak owoce w całości, a nie taką po prostu zblendowaną masę. Jeżeli chodzi o te kaszki helpy, no to dla mnie to było bardzo ważne, aby te kaszki miały zdrowy skład. Kaszki helpy też trzeba w ogóle zagotować, ponieważ te ziarna są bardzo mało przetworzone. Żadna kaszka instant nigdy nie będzie miała tylu wartości odżywczych, co po prostu drobno zblendowana kasza, którą trzeba zagotować. I właśnie dlatego na tą helpę żeśmy się zdecydowali. Natomiast dla mnie było to uciążliwe, aby codziennie rano gotować taką maleńką porcyjkę tej kaszy dziecku. I z czasem zorientowałam się, że przecież ja nie muszę jej gotować codziennie rano raz, a potem na wieczór na przykład drugi raz, tylko mogę jej ugotować troszeczkę więcej, na przykład na półtora dnia. I tak robię to do tej pory, że zawsze jak gotuję tą kaszkę i właśnie kroję do niej jakiś owoc i go trochę podgotowuję razem z tą kaszą, to że to są takie porcje troszeczkę większe. Na ten moment nie mamy takich tubek wyciskanych wielorazowych, ale planuję je kupić i wtedy pewnie też te kaszki będą właśnie w tych tubkach, będę je pakować. I co? Kaszki, właśnie pokażę Wam, jak one wyglądają.
Więc kaszki Helpy dla mnie to jest właśnie jeden z najlepszych wyborów tak naprawdę na rynku. One są dostępne w wielu różnych wersjach mieszanek kaszy lub samych. I my tak naprawdę nie mamy jakichś konkretnych preferencji, nasz syn zjada wszystkie. Trochę właśnie to zależy od tego, jak tą kaszkę doprawia. Oni też mają w ofercie tak zwane różdżki smaku i to jest nic innego jak po prostu bardzo drobno zmielony, liofilizowany jakiś owoc albo warzywo i można je kupić w takich kompletach, w takich saszetkach, albo można też kupić je w takich większych opakowaniach, po prostu jeden konkretny wariant smakowy. I to się też w ogóle przydaje jako jakaś posypka do czegoś, do placków, do naleśników, do jogurtu, do bardzo wielu rzeczy i bardzo Wam to polecam. I właśnie a propos jogurtu, nasz syn bardzo lubi jeść te kaszki właśnie razem z jogurtem i często właśnie jako jeden z posiłków w ciągu dnia, czasem nawet jako dwa posiłki, dostaje właśnie kaszkę, czasem z jogurtem i czasem z jakąś jeszcze dodatkową posypką. HELPA ma na przykład właśnie różne ekspandowane grykę, proso, jest też amarantus. Amarantus to jest w ogóle dobry pomysł też właśnie na dawanie dziecku warzyw i owoców do rączki, takich, które są śliskie i dziecku na początku trudno jest je chwycić. Obtoczenie takiego właśnie śliskiego warzywa lub owocu w takich ziarenkach amarantusa, które są też malutkie, są dość miękkie, to nie jest coś, co jest dla dziecka jakoś szczególnie niebezpieczne. No to ułatwi dziecku właśnie po prostu jedzenie rączkami. Jeżeli chodzi o cały ten, wiecie, około jedzeniowy osprzęt, to już tutaj Wam pokazuję. Mi najbardziej sprawdziły się rzeczy marki Mushi. Przede wszystkim te ich śliniaki. One mają fajną tą taką kieszonkę, która wszystkie właśnie płynne albo i niepłynne rzeczy bardzo dobrze zbiera. I oprócz tego tutaj ten silikon przy szyi jest naprawdę bardzo cienki i delikatny. Nasz synek nigdy nie miał problemu z tymi śliniakami, nie chciał ich zdejmować, nie złościł się, gdy je miał na sobie. My mamy je trzy, piorę je w zmywarce i bardzo lubię. Oprócz tego mam też takie fartuszki, które używam do naprawdę bardzo brudnych potraw, kiedy właśnie chcę, żeby moje dziecko zjadło rączkami i nie chcę, żeby miało brudne całe ubranko. Jeden to jest ten najzwyklejszy fartuszek z Ikei. Słyszałam, że ta kieszonka przecieka i ja go faktycznie używam nie do zup, które moje dziecko je samo, tylko do jakichś bardziej stałych potraw. I z tymi kieszonkami to w ogóle ja mam taki patent, że tą część tej kieszonki wpinam między tackę a krzesełko. I jak moje dziecko siedzi, to ta kieszonka jest odchylona. I to jest złoto. Bardzo Wam ten patent polecam. Pewnie nie we wszystkich krzesełkach da się to tak zamontować, ale w naszym się da i bardzo polecam. Drugi śliniaczek to jest, ten fartuszek to jest już nieco taka powiedzmy bardziej premium opcja i to jest marka Konges.
Bardzo go lubię za design, natomiast to jest jeden z tych większych fartuszków i tak myślę, że od roku wzwyż będzie dobry na dziecko. No i oprócz tego też marka Mushi ma zestaw świetnych silikonowych naczyń z przystawkami. Ja najbardziej lubię tą miseczkę, ale jest też talerzyk, taki większy z podziałką. A największym hitem dla mnie są ich łyżeczki, które są miękkie, silikonowe i nieduże. I tą silikonową łyżeczką bardzo ładnie się jakby wygarnia resztki właśnie jedzenia z miski. Mam też taką matę, to jest kolaboracja tej marki EZPZ z marką Stokke, to jest dedykowany właśnie taka mata do krzesełek Stokke. I jako taki właśnie talerzyk, który trochę trudniej zrzucić, no to sprawdza nam się to świetnie. I jeżeli chodzi jeszcze, wracając do tematu kaszek i do jakby całego tego właśnie tematu robienia ich na zapas, no to dla mnie takim game changerem był podgrzewacz do butelek. My mamy akurat taki marki Lovi. Nasze dziecko nie było karmione butelką, ale właśnie w momencie podgrzewania tych porcji kaszek, które sobie zrobiłam raz na zapas, na 2 dni na przykład, rano, to jest po prostu świetna opcja, że ja nie brudzę żadnych garnków, że mi się nic nie przypali, tylko po prostu robię to. Czasem jeszcze do tej kaszki, jeżeli zrobię ją trochę gęstszą, to sobie po prostu dolewam troszeczkę wrzątku, ona wtedy szybciej staje się ciepła. I jeżeli chodzi o to, w czym ja te kaszki sobie przechowuję, no to mogą to być zwykłe słoiki po czymś. Ja na przykład bardzo lubię ten kształt słoika. To jest akurat słoik po paście pistacjowej z Biedronki, która jest swoją drogą przepyszna. I ja te słoiki po prostu namiętnie kolekcjonuję. <laughs> I te słoiki bardzo mi się sprawdzają jako właśnie takie nieduże pojemniczki do przechowywania jedzenia dla dzieci. Ale też jest gotowa opcja w Ikei. One akurat są na takie przykrywki z taką silikonową uszczelką, tutaj nic się nie wyleje i one są chyba sprzedawane w takim trójpaku. I to w ogóle w kuchni dla mnie te pudełka to jest must have, ja uwielbiam je. Ale też coś takiego już bardziej dedykowanego dla dzieci to są takie szklane pojemniki marki beaba. One idealnie pasują tutaj właśnie do tego podgrzewacza. Są w trzech różnych wielkościach, ja tu akurat mam te dwa mniejsze. I też mam takie pudełka plastikowe Beaby. One akurat, w nich nie trzymam kaszek, tylko jakieś chrupki, takie rzeczy na spacer, ale to też bardzo się przydaje. I tak naprawdę tak to wyglądało, to nasze rozszerzanie diety. To są takie gadżety, które ja najbardziej polecam. Dajcie znać, jak to było u Was, czy też jakoś tą metodę BLW dostosowałyście do siebie, czy udało Wam się ją tak realizować w 100%. Jestem tego bardzo ciekawa. No i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów i koniecznie zapraszam Was na mojego Instagrama. I co? Widzimy się w następnym filmie. Na razie, pa pa!